No może ja zacznę od tego, dziękuję bardzo tej Pogoni za możliwość i udostępnienie boiska w dniu wczorajszym. Wielka rzecz, dziękujemy bardzo. Natomiast co do samego meczu, no cóż, przyjechaliśmy tutaj z zamiarem sprawienia niespodzianki. I o tyle, o ile jeszcze w pierwszej połowie, gdy trzymaliśmy się swoich rzeczy i nawet mieliśmy jakieś tam, powiedzmy, sytuacje, no ale niestety straciliśmy gola i w szatni też rozmawialiśmy, skorygowaliśmy pewne rzeczy, ale w pierwszej bodajże akcji tracimy gola i trudno się zebrać. No cóż, jedziemy po prostu dalej i widać po tym, że czeka nas jeszcze bardzo dużo pracy, bardzo dużo pracy przed zawodnikami też, którzy dochodzą do zdrowia, wracają po kontuzjach i to dzisiaj nam jasno pokazało, że jeszcze dużo pracy przed nami. Gratuluję Pogoni, dziękuję naszym kibicom za wsparcie. To nie jest łatwo poświęcić swój czas. Dziękuję.
When you get into first game, it's very hard to perform. You don't know exactly where the level of the team is. You can say this.
Jak zaczyna się grać pierwszy mecz w sezonie, to tak do końca nie wiadomo, czego się spodziewać, ponieważ nie wiadomo, na jakim poziomie tak naprawdę jest zespół.
But we had a very good friendly game against last friendly game.
Ale mieliśmy taki dobry mecz sparingowy w zeszłym tygodniu.
So we went into this game with quite, quite good confidence.
Więc do tego meczu podeszliśmy z taką dużą dozą pewności siebie.
And I think our first 15 minutes is quite good.
Myślę, że 15 pierwszych minut było bardzo udanych.
And we also summarized the first half as a decent half.
I podsumowałbym pierwszą połowę jako taką przyzwoitą pierwszą połowę.
Scored 2-0 in the beginning of second half.
Wynik 2-0 na początku drugiej połowy.
And after this, we can absolutely, there is place for improvement after this goal. We was not active, we lost positions, we didn't influence the game in a satisfying way.
I po tym drugim golu uważam, że nasz poziom trochę się obniżył. Nie byliśmy aktywni, traciliśmy pozycję, nie mieliśmy wpływu na grę na taki zdecydowany sposób.
However, in these moments, we did everything to protect our goal, and I think the players really sacrificed for the team in this moment.
Jednak uważam, że po tym golu robiliśmy wszystko, co możemy, żeby bronić tego gola i zawodnicy robili wszystko, żeby poświęcić się dla tego momentu, dla tej chwili.
And of course, the 3-0 goal closed the game. It's game over, and I'm very happy that Łukasiak could score this goal.
I oczywiście, jeżeli chodzi o tego trzeciego gola dającego nam wynik 3-0 pod koniec samego meczu, no to bardzo mnie to usatysfakcjonowało. Jestem bardzo zadowolony z wyniku i z tego, co zrobił Łukasiak.
So the big picture, very happy with a good start of the season. There is place to improve for the team, and we will do this. I'm proud of the players, so we will keep on going from this.
Więc tak podsumowując, jestem bardzo zadowolony z tego początku sezonu. Dobrze sobie poradziliśmy, jest jeszcze miejsce na poprawę i będziemy dalej się poprawiać i grać dalej coraz lepiej.